Czujecie to? Pierwsza krew.
Jezus Maria, ty, wyobraźcie sobie 301, a fioletowy magazynek. Czemu nie ma przeciwników do bicia? Niebieski plecak, ja pierdolę, co tu się dzieje? Ludzie! Mam też takie coś dla przyjaciół. Oznaczałem coś dla gagatków.
Przydałoby mi się to.
Strzały słyszę. Na Bahamas są jakieś frajery, te.
Kurwa. A ja Rampage'a znowu znalazłem od razu. No przecież jak może być tak pięknie?
Adrian, może być.
PM Volt, tutaj.
Spójrz tylko w lustro.
O kurwa.
<laughs> Ooh, my life be like, ooh, ach. No właśnie te były te wyspy nazarejskie, ty. Coś tu leci. Coś leci. Czy źle mówię?
Chyba źle mówisz.
Jest taki dźwięk, kurwa, lecenia, ty. Ale możliwe, że nic nie leci. O, czekaj, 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 tam.
Nowy lider zabójstw.
Bez kitu?
Biegną chłopcy, radarowcy.
I to nie jestem ja.
Mówimy, nie wiem, witamy się z nimi?
Totem. Nie, nie mam. Nie mam totemu. I co teraz, kurwa? Byście widzieli swoje miny.
Ja zaś za 10 sekund będę miał teleporta. Ale co my zrobimy, jak oni się przemieszczają? Najwyżej ich skrócimy.
Czy ale oni spierdolili, tak?
Pierścień daleko. Została tylko minuta.
Kontakt z wrogiem. Zaczynam ostrzał wroga.
Morda w kubeł!
Kto chce pośmigać po lince?
U, totema mają chłopaki.
Ja na pewno.
Zamknij się.
A nie. Myślałem, że...
Dobra minka.
O kurwa, ja też nie dałem rady.
Oni spierdalają.
Ale ty jesteś tam na górze coś.
Oni spierdalają.
Ktoś tam jest?
Jezu, stary, już nie będę tam świrował.
Przeładowuję. Załatwiłem wroga.
Chodźcie tutaj.
To byli wszyscy?
Nie. Tu oktem gdzieś jest jeszcze.
Właśnie mam wrażenie, że był jeszcze trzeci. A to ten oktem wypierdolił, myślałem, że dojebany. Można na niego liczyć, jak zwykle.
Nowy lider zabójstw i to nie jestem ja?
A drugi gdzie jest? Tylko jedną skrzynkę widziałem.
Pierścień się rusza, przyjaciele.
<laughs> Drugi, co był głupi. Poszedł tam, gdzie miał pójść od dziecka.
Sprawdziliście skrzynkę tam?
Ciężka amunicja tutaj.
Coś było? Bo ja bym chciał toki.
Tam się coś przyzywa, chłopcy. Kurwa, nie mogę oznaczyć. O, jest.
O kurwa.
Znaczy tak, for your information. O, tam jest pan.
Wróg jest daleko. Nie dajmy mu uciec.
Tak, biegnie tu.
Zaczynam ostrzał wroga.
Inna. To jest inna ekipa. O Jezus Maria, co się wydarzyło ty?
Totem tu jest.
Idziemy tu.
Mam ich.
Ugandy? Jesteś w stanie się...
Przeładowuję. Strzelają do mnie. Totem wezwał mnie z powrotem.
O, teraz musisz mnie...
Postaraj się nie umrzeć.
Adidi.
Dawaj.
I snajperski.
Robisz pośmiewisko z robotów morderców.
I spierdalaj, bo oni zeskanowali.
Przyjaciele, strzelają do mnie. Ładuję osłony.
Kurwa, ile tych sonarów oni mają? Są dwie drużyny, czy jaki chuj?
Komuś coś się dogrozi.
Leży jeden.
Odstrzeliłem kogoś.
Leży jeden.
Muszę trochę podładować osłony.
Ładuję osłony.
Ładuję osłony.
Gdzie oni są?
Leczę się. Tam jest wróg.
Możemy im na skałkę się wjebać.
No dawajcie, dawajcie. Bez kitu wracamy. Tam jeden leży.
Oj, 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 czekajcie. Gościu jest na tej skałce. Ale dobra, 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 poczekaj. Tylko że kurwa, bądźcie blisko, bo ja nie widzę. To znaczy... O, jest, dobra, zapraszam.
No ale to dawaj, odpalaj. Odpalił już.
Jest, bo... I zasłania.
Leży jeden.
Odstrzeliłem kogoś.
To jest kurwa z tym celowaniem jebane.
Kurwa.
Kolejno. Widzę cel.
Wystarczy.
Tutaj.
Nie mam amunicji!
Wór mięsa.
Amunicji nie mam.
Tu. Wróg tu.
Dobrze. Ty, ale z tym brakiem amunicji to troszeczkę się wkurwiłem na was.
Jestem przy tobie, moja dawna ukochana, chociaż wciąż bardzo cię lubię.
A, zginiemy chyba, coś mi się wydaje.
Nie zginiemy, dawaj, dawaj.
Bo... Kurestwo jest.
Dawaj, dawaj.
Spokojnie, jestem tu.
To jest pierwszy ring. Od razu leczyć szmatę.
A.
Leczę się.
Jest katapu.
Amunicję w chuj. Amunicję w chuj potrzebuję.
O, super. Ja też mam.
Ja mam podnośnik w razie czego, jak ktoś zdechnie.
Ładnie, chłopaczki.
Naprawiam uszkodzenia.
Muszę podładować osłony.
<laughs> Właśnie. Nauczyłem się, bo grałem z randomami za dużo, wiesz? Tak o mnie dbacie, kurwa.
I co, stratny jesteś duży, chłopie, człowieku?
Dobra.
Nie, kurwa, łocha z powrotem chcę.
Rureczkę chyba, co? O Jezu, jaki pierścień. Chodźmy, chodźmy. Ty, a tu nie ma katapulty?
Idziemy tu.
Czy idziemy? No dobra, chodźmy wprost.
Katapulta w drugą stronę zupełnie.
Jakby co, mam 12 apteczek.
Naprawiam swoje uszkodzenia.
Mam 12 apteczek i bańkę.
Czuję linkę.
Kurwa, zajebiste ślizgi. Tak jak lubię.
Musimy tam chyba iść, co?
Tędy.
Nie chcemy przez psy.
Naprawiam uszkodzenia. Następny pierścień.
Jebią się przed nami.
Leczę się.
Dokonuję samonaprawy.
Kurwa. Ty, i widać ich już.
Twory mięsa tutaj.
Widać ich stąd. Biegnie do nas, biegnie do nas.
Przeładowuję. Zabiliśmy ostatniego członka. Dobra robota, drużyno.
Szybko tu rzeczy znikają, ty. Szybko tu rzeczy znikają, ty.
Przeładowuję. Leczę się.
Dokonuję samonaprawy.
Ale tam się kochają, ty.
Leczę się.
LGBT
Podleczcie pizdę, póki możemy.
Osłoń mnie, worze mięsa.
Mam. Niedużo, ale mam 9.
Leczę się.
Amunicja snajperska tutaj.
A ty spierdalasz to. Dobra, masz tu.
Leczyć szmatę, leczyć szmatę. Żebyśmy nie poszli tam na bez HP.
To na widoku stoją.
Namierzyłam cel. Jest daleko.
Leczyć pizdę, leczyć pizdę, leczyć pizdę.
Osłoń mnie, worze mięsa. Leczę się.
Naprawiam się.
Biegają.
Leczę się.
Okej.
Zapraszam tu najpierw może, co? W ringu będziemy.
Ruszam tutaj.
Jebany?
Naprawiam swoje uszkodzenia.
Mam totem tu. <clears throat> Mam totem.
Tędy. Osłoń mnie.
Ja mogę jebnąć ten, frajerstwo. Chodźcie.
Dawaj, jebnij.
Nie bój się cieni.
I za plecami będziemy u frajerów. Zapomniałem odpalić to kurestwo, ty.
Jestem pod ostrzałem.
A nie, dobrze odpaliłem, ty.
Wróciłem do totemu.
Znów jestem przy totemie.
Dobrze, kurwa, było, chłopaki.
Dokonuję samonaprawy.
Tylko nic nie zrobiliśmy z tym totemem tak naprawdę.
Używam apteczki.
Nic.
Naprawiam uszkodzenia.
Tak.
Minuta do zamknięcia pierścienia.
Cel tam.
Jestem pod ostrzałem.
Pierścień.
70, kurwie.
Zaraz cię uciszę.
Zabrano.
Zamilcz!
Osłony wyczerpane.
Skraca nas ktoś. Skraca ktoś.
Rzucam granat termitowy.
Leci granat. Przeładowuję.
Tak.
Przeładowuję.
Uwaga, bo tam ci cały czas będą jebać też.
Wróg leży.
Ładnie.
Z tej strony teraz będą skracać.
Muszę trochę podładować osłony.
O nie, spiździł. Zjebał, zjebał. Z tej poprzedniej. Ale cofnął się, bo dostał po piździe.
Ładnie.
Przyjaciele, strzelają do mnie.
Skracam chuja.
Amunicja mi się... Lekka mi się kończy. Gdzie ten gościu znowu?
Dostałem.
Kurwa, ale jak ja skracam, to wy też musicie atakować.
Idziemy tu.
Tu jest many. Tu jest, tu jest. Ładnie, ładnie, ładnie.
Worek mięsa tutaj.
Widzę na mapie, jak pierścień się rusza.
O kurwa, no to pizda.
Worek mięsa tutaj.
Przejebaliśmy.
Powaliłam wroga.
Przeładowuję.
Przeładowuję. Twoje żałosne starania uwłaczają symulakrom.
Gandhi, poradzisz sobie?
Mam bańkę, mam bańkę, mam bańkę.
Stawiaj rękę.
Jednego wroga mniej.
Przeładowuję. Zostały
Ale kurde, mógł ci.
Używam apteczki.
Wyjebał się chyba. Idę po ciebie, Didi.
Cały oddział załatwiony.
U Gandhi.
Ładnie.
Teraz możemy zabrać ich łupy.
Lecę, lecę, lecę do ciebie.
Super.
Osłoń mnie, worze mięsa.
Na
Ale ja nie przeżyję
Leczę się.
ślizgach jadę, ty.
tego, kurwa.
Powstań, Marwinie. Nasza ofensywa jest niewystarczająca.
Lecz się najpierw, kupię człowieku, ty.
Naprawiam swoje uszkodzenia.
Ja nie mam kurestwa tego do o tak waga.
Przygotowuję osłonę termiczną.
Ty, to są bańki. Tu są bańki, cofniecie się?
Rzucam osłonę termiczną.
Idziemy do Adiego.
Stawiam osłonę termiczną.
Mi się skończyło leczenia.
Osłoń mnie, worze mięsa.
Tam macie leczenie, tam macie bańki.
Muszę trochę podładować osłony.
Zostały dwa oddziały. Nie wchodźcie nigdy.
Ty, to jest finał.
Dwa oddziały, kurwa, no to jak my to mamy?
Musimy użyć waszych ultimate'ów, żeby stąd wypierdolić.
Ja muszę się uleczyć, chłopaki. W którą stronę my zapierdalamy? W tamtą stronę.
Kurwa mać.
Następny pierścień jest daleko. Nie możecie się
O kurwa.
Chodźmy.
znaleźć poza jego zasięgiem.
Nie.
Weryfikator nadlatuje.
Ja pierdolę.
Naprawiam się.
Chodźcie. Dawajcie, lecimy.
Łukasz rzuca chyba kurwa. Nie, dobra, myślałem, że kurwa.
Naprawiam uszkodzenia.
Używam apteczki.
Naprawiam swoje uszkodzenia.
Żadnej. Ale tutaj już
Baniek nie ma żadnych.
Chodźcie tutaj.
widzimy ten. Tu jest pierścień już. Jest katapulta.
Tędy.
Czas na ślizg po lince.
Katapulta jest. To nawet lepiej nie korzystajmy z tej katapulty, jeśli nie trzeba. Czy trzeba? Trzeba.
Kurwa.
Dokonuję samonaprawy.
Chodźcie ze mną. Ze mną, ze mną, ze mną.
Mogę tego nie przeżyć. O Jezus! Ty, patrz, jak się
Ładnie.
Trochę jak wtedy, kiedy wyciągnąłem cię ze śmietnika.
wypierdoliłem.
Tyle, że lepiej.
Ale jak mi tutaj miłość.
O kurwa mać.
Tylko minuta.
Naprawiam uszkodzenia.
Ja pierdolę.
Leczę się.
Dokonuję samonaprawy.
Nienawidzę was. No.
Zostało 45 sekund. Zdążycie dotrzeć do pierścienia.
To znaczy?
Zostało 30 sekund, pierścień jest blisko.
Nie idź mi górą, jebać katapulty.
Słuchać.
A jebać Acapulco.
Mamy 10 sekund. Zagęszczajcie ruchy.
Manek agresywny.
<laughs> Zagęszczajcie ruchy. Podoba mi się ten tekst.
A u mnie było dawać do tego pierścienia, bo was pozabijam. U mnie powiedział. <clears throat>
Jeśli się stąd nie ruszymy, znajdziemy się poza pierścieniem.
Nie. I tutaj...
Leci zrzut zaopatrzenia.
Frajernia, frajernia, przed nami. Mam totem.
Ja jeszcze do swojego...
Chodźcie tutaj pod ten.
Idziemy tu.
Ja mam 72%. To będzie gdzieś z pół minuty ładowania.
Jebią się. Są tu. Tak.
Tak, już są.
Mam totem. Mam totem. Tutaj.
Chodźmy tu.
Tak jest.
Witaj pośród cieni.
Używam liny z hakiem. Zaczynam ostrzał wroga.
Drugi oddział.
Dokonuję samonaprawy.
Komuś śpieszy się do grobu. Znów jestem przy totemie.
Piotrek, nie masz totemu już.
Kurwa, ja tu zostałem.
Zabiłem wroga.
A mogę spierdolić.
Ładnie. Leczę szmatę.
Naprawiam się.
Runda czwarta. Rusza licznik pierścienia.
Mówcie mi, gdzie on tam, bo ja...
Nie żyje, ładnie.
Przeładowuję. Cały oddział załatwiony. Teraz możemy zabrać ich łupy.
Został jeden oddział.
Nadciąga!
Pora pokazać, ile jesteście warci.
Ty, a gdzie ten bańka?
Ty. Przecież to bańka. Tutaj gdzieś.
Chodźcie tutaj. Nieważne.
Tu są.
Kolejna ofiara. Tutaj. Strzelają do mnie. Komuś śpieszy się do grobu.
Przeładowuję.
Zaraz uciszę się na dobre.
Ja patrzę, czy nie ma kogoś więcej. To ostatni gościu?
Zaczynam ostrzał wroga.
Może być.
Przeładowuję.
O, on ostatni jest.
Wyszedł.
No po co? Co, no zabiłem go, kurwa, no co? No ja go zabiłem, co? Chuj w cwela.
Jesteście czempionami Apex.
No po co? <laughs>
Ale patrzcie, sama robota. Mi się wydaje, że jak jesteśmy robotami bezdusznymi.
No dobra, to była... Zapisujemy.
A
Zapisujemy szybciutko.
moja umiejętność też. Moja umiejętność też.